Duchu Święty, natchnij mnie, miłości Boża, pochłoń mnie. Po prawdziwej drodze prowadź mnie, po prawdziwej drodze prowadź mnie. O Maryjo, Matko moja, spójrz na mnie. I z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie.
Mądrość Syracha, rozdział 11, werset 14. Dobra i niedole, życie i śmierć, ubóstwo i bogactwo pochodzą od Pana. Księga Liczb, rozdział 26. Po tej pladze rzekł Pan do Mojżesza i Eleazara, syna kapłana Aarona: dokonajcie obliczenia całej społeczności Izraelitów według rodów, od 20 lat wzwyż, zdolnych do walki. Mojżesz więc i kapłan Eleazar na równinach Moabu naprzeciw Jerycha nad Jordanem tak zarządzili. Od 20 lat wzwyż, jak to Pan nakazał Mojżeszowi oraz Izraelitom przy wyjściu z Egiptu, spisze się lud.
Otóż Izraelici, którzy wyszli z ziemi egipskiej, byli następujący. Pierworodnym Izraela był Ruben. Synami Rubena byli Henoch, od którego pochodzi ród Henochitów. Od Pallu pochodzi ród Palluitów. Od Hesrona pochodzi ród Hesronitów, od Karmiego ród Karmitów. To są rody Rubenitów. Liczba spisanych wynosiła 43 730. Synowie Pallu, Eliab, a synowie Eliaba Nemuel, Datan i Abiram. Datan i Abiram byli to właśnie ci, którzy jako przedstawiciele zgromadzenia powstali przeciw Mojżeszowi i Aaronowi ze zgrają Koracha podczas jego buntu przeciw Panu. Wtedy ziemia rozwarła swoją paszczę i pochłonęła ich i Koracha, podczas gdy zgraja ginęła strawiona przez ogień. 250 mężów. Tak stali się oni jakby znakiem ostrzegawczym. Synowie jednak Koracha nie zginęli. Synowie Symeona według swoich rodów. Od Nemuela pochodzi ród Nemuelitów, od Jamina ród Jaminitów, od Jakina ród Jakinitów, od Zeracha pochodzi ród Zerachitów, od Saula ród Saulitów. To są rody Symeonitów, 22 200. Synowie Gada według swoich rodów. Od Sefona pochodzi ród Sefonitów, od Hagiego ród Hagitów, od Szuniego ród Szunitów, od Ozniego pochodzi ród Oznitów, od Eriego ród Eritów. Od Aroda pochodzi ród Arodytów, od Areliego ród Arelitów. To są rody Gadytów według tego, jak zostali spisani. 40 500. Synami Judy byli Er i Onan. Er i Onan umarli w kraju Kanaan. Synowie Judy według swoich rodów. Od Szeli pochodzi ród Szelanitów, od Peresa ród Parsytów, od Zeracha ród Zerachitów. Synowie Peresa od Hesrona pochodzi ród Hesronitów, od Hamula ród Hamulitów. To są rody Judy, według tego, jak zostali spisani, 76 500. Synowie Issachara według swoich rodów. Tola, od którego pochodzi ród Tolaitów, od Puwy pochodzi ród Punitów. Od Jaszuba pochodzi ród Jaszubitów, od Szimrona ród Szimronitów. To są rody Issachara według tego, jak zostali spisani, 64 300.
Synowie Zabulona według swoich rodów: Seret, od którego pochodzi ród Sardytów, od Elona ród Elonitów, a od Jachleela ród Jachleelitów. To są rody Zabulonitów liczące 60 500 spisanych. Synowie Józefa według swoich rodów: Manasses i Efraim. Synowie Manasesa byli Makir, od którego pochodzi ród Makirytów. Makir był ojcem Gileada. Od Gileada pochodzi ród Gileadytów. Synami Gileada byli Jezer, od którego pochodzi ród Jezerytów. Od Heleka pochodzi ród Helekitów. Dalej Asriel, od którego pochodzi ród Asrielitów, i Sychem, od którego pochodzi ród Sychemitów. Wreszcie Szemida, od którego pochodzi ród Szemitatitów, i Hefer, od którego pochodzi ród Hefrytów. Selofchat, syn Hefera, nie miał synów, lecz tylko córki. Córką Selofchata było na imię Machla, Noa, Hogla, Milka i Tirsa. To są rody Manasesa według tego, jak zostali spisani, 52 700. To są synowie Efraima według swoich rodów. Od Szutelacha pochodzi ród Szutlachitów, od Bekera ród Bakrytów, od Tachana ród Tachanitów, a ci są synowie Szutelacha. Eran, od którego pochodzi ród Eranitów. To są rody Efraimitów, razem 32 500 spisanych. Są to potomkowie Józefa według swoich rodów. Synowie Beniamina według swoich rodów: Bela, od którego pochodzi ród Belaitów, od Aszbela pochodzi ród Aszbelitów, od Ahirama ród Ahiramitów, od Szefufama pochodzi ród Szufamitów, od Hufama ród Hufamitów. Synami Beli byli Ard i Naaman. Od Arda pochodzi ród Ardytów, a od Naamana ród Naamitów. To są potomkowie Beniamina według swoich rodów, według tego, jak zostali spisani, 45 600. To są synowie Dana według swoich rodów. Od Szuchama pochodzi ród Szuchamitów. To są potomkowie Dana według swoich rodów. Wszystkie rody Szuchamitów według tego, jak zostały spisane, 64 400 spisanych. Synowie Asera według swoich rodów. Od Imny pochodzi ród Imnaitów, od Iszwiego ród Iszwitów, od Beri ród Beriaitów. Od synów Beri pochodzą od Hebera ród Hebrytów, od Malkiela ród Malkielitów. Córka Asera nazywała się Sarach. To są rody Aserytów według tego, jak zostali spisani, 53 400.
Synowie Neftalego według swoich rodów: Jachseel, od którego pochodzi ród Jachseelitów, od Guni ród Gunitów, od Jesera pochodzi ród Isyrytów, od Shillema ród Shillemitów. To są rody Neftalego według tego, jak zostali spisani, 45 400. Ogólna zaś liczba wszystkich Izraelitów według tego, jak zostali spisani, 601 730. Następnie tak mówił Pan do Mojżesza: pomiędzy nich ma być kraj rozdzielony według liczby głów jako dziedzictwo. Pokoleniu, które ma więcej ludzi, przypadnie większy udział, a temu, które ma mniej, mniejszy. Każde otrzyma przydział odpowiadający danym spisu. Kraj ma być dzielony losem, a dziedzictwo mają otrzymać według liczby imion w rodach. Losem ma być rozdzielone dziedzictwo pomiędzy rody liczne i mniejsze. A oto spis Lewitów według ich pokoleń. Od Gerszona pochodzi ród Gerszonitów, od Kehata ród Kehatytów, od Merariego ród Merarytów, a dalsze rody Lewitów to Libnici, Hebronici, Machlici, Muszyci i Korachici. Kehat był ojcem Amrama. Żona Amrama nazywała się Jokebed, a była córką Lewiego, urodzona w Egipcie. Z niej urodzili się Abramowi Aaron i Mojżesz oraz ich siostra Miriam. A Aaronowi urodzili się Nadab, Abihu, Eleazar oraz Itamar. Jednak Nadab i Abihu zginęli, gdy nieśli przed Pana inny ogień w ofierze. Było ich wszystkich mężczyzn w wieku od jednego miesiąca wzwyż 23 000. Nie byli jednak spisani wraz z Izraelitami i nie otrzymali udziału pośród Izraelitów. To byli ludzie, których spisał Mojżesz i kapłan Eleazar na równinach Moabu w pobliżu Jordanu naprzeciw Jerycha. Pośród nich nie było nikogo z tych, których Mojżesz i Aaron spisali, gdy dokonywali spisu Izraelitów na pustyni Synaj. Rzekł im bowiem Pan, że umrą na pustyni i nie zostanie z nich żaden oprócz Kaleba, syna Jefunnego i Jozuego, syna Nuna.
Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 9, wersety od 27 do 31. Gdy Jezus odchodził stamtąd, szli za nim dwaj niewidomi, którzy wołali głośno: Ulituj się nad nami, synu Dawida. Gdy wszedł do domu, niewidomi przystąpili do niego, a Jezus ich zapytał: Wierzycie, że mogę to uczynić? A oni odpowiedzieli mu: Tak, Panie. Wtedy dotknął ich oczu, mówiąc: Według wiary waszej niech wam się stanie. I otworzyły się ich oczy, a Jezus surowo im przykazał: Uważajcie, niech się nikt o tym nie dowie. Oni jednak, skoro tylko wyszli, roznieśli wieść o nim po całej tamtejszej okolicy. Pierwszy list do Koryntian, rozdział 9, wersety od 24 do 27. Czyż nie wiecie, że gdy zawodnicy biegną na stadionie, wszyscy wprawdzie biegną, lecz jeden tylko otrzymuje nagrodę? Przeto tak biegnijcie, abyście ją otrzymali. Każdy, który staje do zapasów, wszystkiego sobie odmawia. Oni, aby zdobyć przemijającą nagrodę, my zaś nieprzemijającą. Ja przeto biegnę nie jakby na oślep, walczę nie tak, jakbym zadawał ciosy w próżnię, lecz poskramiam moje ciało i biorę je w niewolę, abym innym głosząc naukę, sam przypadkiem nie został uznany za niezdatnego. W Bogu uwielbiam Jego słowo, Bogu ufam, nie będę się lękał. Bądź uwielbiony, Wszechmogący Boże, Ojcze nasz, Panie nieba i ziemi. Ty dajesz nam słowo, które staje się w nas ciałem.
Niech ono wydaje w naszym życiu obfity plon. Niech nas prowadzi, umacnia, kształtuje i zmienia nasze życie, abyśmy coraz bardziej byli podobni do Twojego Syna Jezusa Chrystusa, który z Tobą i Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków. Amen.